Hej widzowie, z tej strony Pucior. Yy, ter, yy, właśnie skończyliśmy, już właśnie skończyłam Lego Hobbita, więc mi właśnie yy, na razie yy, i teraz będę grać, od teraz będę grać na przykład yy, w Robloxa i tam lub Minecrafta, ale od teraz będę grać w Robloxa. I w ogóle, bo już Hobbita skończyłam i w ogóle. Yy, dobra. I słuchajcie widzowie, i, ale zanim zaczniemy, to, to ma do mnie dołączyć y, y, przyjaciel, y, czyli, no, czyli o, mój tata Puciora o nazwie Bollo siedemdziesiąt dziewięć, ale zanim dołączy, to zostawcie łapkę w górkę oraz subskrypcję. Dobra, już teraz już do, możesz dołączyć, to.
Tak.
Dobra, już tutaj słuchajcie, Bollo już dołącza, także proszę zostawcie łapkę w górkę oraz subskrypcję. O, już tutaj się słuchajcie pojawiło.
Tak?
O, jesteś. O, hejka Bollo, dzisiaj będziemy razem nagrywać i będziemy właśnie tam zbierać pe pety, mon monety i w ogóle.
No, powiedzieć jak.
E, powiedz, kto i ze mną jest, no.
No tato, Puciora, Bollo siedemdziesiąt dziewięć.
No i powiedz, co będziemy robić. Będziemy na przykład zbierać monety.
No, będziemy zbierać monety i będziemy w ogóle, zobaczymy co. Wszystko będziemy robić.
No. E, dobra.
Będziemy fajnie się bawić.
E, dobra, po, e, to, to poczekaj już, gdzie ty jesteś? E, dobra, to bo masz takie pety, ja już mam takie po prostu, bo już czasem w to gram, ale dobra.
No.
Zostawcie łapkę w górkę oraz subskrypcję też na Bollo siedemdziesiąt dziewięć i dla mnie też, proszę, widzowie. O, tutaj zbieramy monety, żeby mieć dużo, dużo pieniążków i w ogóle. E, jeszcze raz mówię, jeżeli nie wiecie jak się ja nazywam, to już wam odpowiadam. Nazywam się ALABOTCH, to jest mój nick właśnie i w ogóle. Dobra. A nick mojego taty Puciora to jest to. Yy, dobra.
Bollo.
E, Bollo, co tam robisz? Bollo, ale pokaż się lepiej.
Pety, pety zbierać.
O, dobra, tu jesteś. No i co tam, Bollo, właśnie?
No idę chyba ten, zbierać pieniążki.
No to zbierajmy, no.
To ja jestem tak.
Tak. Ja tam pójdę coś sprawdzić, zaraz wrócę. E, Bollo, mam pytanie do ciebie, a czy możesz tam dalej przejść? Pok- Zobacz na mój komputer. E, czy możesz tam dalej przejść tak jak ja, czy jeszcze nie? Czy musisz dopiero to odblokować?
Ja muszę odblokować, jeszcze nie mam tego.
A, musisz odblokować jeszcze, widzę na, jej, na jego telefonie.
Jeszcze nie mam tego pieniądza.
Ja to ja tam tutaj, tutaj przechodzę dalej. Bo może Bollo ma dopiero chyba pierwszy poziom, ja uważam, i dlatego jeszcze ma nieodblokowane nawet to.
No. O, jakiś deskorolka.
Może chyba to gra w pierwszy raz. A ja już chyba kilka razy. Jakieś nagrody tu mam, o, prezent. O, ej, ale słuchajcie widzowie, jak nacisnę Q, to popatrzcie. Mogę jechać na desce, ja też, ej, popatrz, ja też.
No, no ja też mam deskorolkę.
Ja też, ja, ty też jeździsz, popatrzcie się widzowie.
<laughs>
A, brrr. O, jadę jak najdalej. Brrr.
A ja to tam nie mogę.
Nawet, na, nawet jadę do farmy i w ogóle zobaczcie lepiej. Ale już zaraz wrócę do ciebie, Bollo, tylko chciałam pokazać, no. Wracam do ciebie, Bollo. Widzowie, ja już wracam tutaj do Bollo siedemdziesiąt dziewięć, bo Hobbita już skończyłam i, i od teraz będę y, nagrywać tak jak Roblox, grę Robloxa, no.
O, będę zwiedzał.
O, tutaj jesteś. Dobra. Na razie przestanę jeździć, okej.
Ja jeżdżę.
Okay. Jak? O, coś tam. Jak? Co tam powiesz?
Jeżdżę, ja jeżdżę cały czas.
E, Bollo jeździ cały czas deskiem i zbiera monety.
Zbieram, o, o, mam jakieś, jakieś nagrody są, o, pyk.
No to dobra, to zdobywaj no.
O.
A, a na telefonie jak przestaniesz jeździć ten deskorolką? O, tutaj? Jak się to robi? O, tutaj. Musisz naciskać jednak, a ja bo... O, ale na razie bez tego. No zbierajmy, zbierajmy, ulepsz pety lepiej.
No, gdzie to się ulepszy?
Ale poczekaj, tata, jeżeli chcesz się najszybciej dostać tam, to poczekaj, daj nam chwilę. E, poczekajcie, coś chcę tylko pokazać, Bollo, właśnie. Ty chcesz wracać tutaj tam. O, popatrz, ale czekaj, co to jest? Dlaczego nie mogę się teleportować? Ale przecież się kiedyś teleportowałam właśnie. Czekajcie, muszę tylko przestać, widzowie, je, je, na razie zdobywać. E, poczekaj.
Muszę tam, muszę tam dojść chyba na początek. Idź tam do, na początek.
Czekajcie, ja też idę do Bollo, tylko poczekaj, bo, bo pożyczyłam tatusia telefon i... O, czekajcie, tutaj coś masz do odblokowania.
O, o, widzisz? Odblok.
Czekajcie. Czekaj chwilkę, chwileczkę, bo muszę tutaj... O, popatrzcie. Troszkę podgłoś, dobrze?
O, no już jest. No.
Za cicho słychać, o.
O, dwieście pięćdziesiąt.
O. Albo...
Ojej.
No.
No, pokaż. Dawaj, dawaj.
No to jakieś jajka odblokowa-, odblokował Bollo. E, czekajcie, ja, ja tylko pod... A.
Wiewiórkę mam.
Co tam zdobyłaś? E, ulepsz pety lepiej. Bollo, ulepsz pety. Widzowie, chcę, żeby Bollo ulepszył pety i w ogóle.
No.
Ja, ALABOTCH i Bollo siedemdziesiąt dziewięć będziemy y, zdobywać monety i zdobywać pety. A ja właśnie mam takie pety właśnie latające, też mam to takie dość ulepszone właśnie.
Ojej, jak to głośno.
A Bollo musi je ulepszyć dopiero właśnie.
No, a gdzie to się ulepsza?
No chyba jajka musisz takie do, dobre zdobnąć dlatego. Poczekajcie. O, czekajcie, coś tu mam, ale tutaj jakiś plecak. O, coś mam. O, książki jakieś mam.
No, też mam książkę.
No co tam, Bollo, robisz?
No.
No chodź zdobywać, gotowe? No, dobra.
No.
Come on.
O, to kto to jest? Jakiś nowy gracz.
A, to jakiś inny gracz, my nie znamy go.
Ojej, ale...
No to się tak się strasznie zdobywa te monety i w ogóle. E, widzowie, a jeżeli wy lubicie e, w to grać, jeżeli kiedyś graliście w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, to możecie zostawić łapkę w górkę. Mhm.
No, ciekawe.
Zobaczymy i subskrypcję, i zobaczymy, i zobaczymy, kogo jest więcej.
Ciekawe ile ludzi gra w to.
Mhm. I dobra.
Ojej. Idę po
Czekajcie, coś tutaj mamy. Coś tutaj popatrzę, widzowie. Jakieś wydarzenie, co to jest? Nie, chyba nie. Nieważne, na razie. Idę do Bollo. No co powiesz na ten temat? Co sądzisz o tym zbieraniu monet? Powiedz mi.
No, bardzo fajnie.
Powiedz do widzów.
Bardzo fajnie się to zbiera.
No.
Jak na pierwszy raz uczę się tej gry. No i będziemy się bawić, nie?
No jakieś takie to zabawy, po prostu takie do zdobywania monet jakichś takich, no.
O! To jeszcze dostałem. Walk speed, ale
A ja mam tutaj włosy, może popatrzcie, mogę, że można szybciej biegać.
szybciej będę chodził.
O, popatrz, ja szybciej biegnę wtedy, popatrzcie, popatrz, Bollo.
Ja też właśnie mam.
Ile masz monet? A tylko tyle, ja mam tyle. Tato, e, Bollo, zobacz, ile ja tutaj mam monet, o, popatrz.
O, sto osiemnaście tysięcy, no.
A ja lecę tam dalej zbierać monety i czekajcie, o, ja już tam dalej lecę, a ty zbieraj sobie, tam za chwilkę, później do ciebie wrócę. Ja już tam idę tam, gdzie już, do swojej mapki. Chyba słuchajcie, ja tutaj teraz sobie tutaj pozbieram.
Się cały czas robić.
No. No zbieraj, zbieraj, zbieraj.
Ojej. O.
A jest.
O, dwa diamenty.
Czekajcie, bo coś mi się tu zacięło. O dobra, o jest. A to co to jest? Jakaś kuska, ale to chyba na razie... Ojej, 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 nie, nie jeździmy.
To, trzymaj na.
A bo dobra, po... o, pojadę tutaj do końcówki. No tutaj mamy, widzę, dużo. Co to? Co robisz, Bollo?
Nic, patrz.
Co tam patrzysz?
O, jakąś wymiankę.
No.
Coś muszę wymienić.
O, tutaj pójdę. Co to muszę jeszcze? To potrzebuję. Muszę jakoś złoto, słuchajcie, zdobnąć, bo ja tutaj widzę, że nie mogę odblokować, ponieważ nie mam... Nie mam tego, złotów i w ogóle. A to co to jest niby? A nie wiem, na razie zostawię. Nie, na razie nie, dziękuję. O! E, widzowie, zobaczcie, odblokowałam, samo mi się odblokowało jedenastą aleję. I tutaj o, następną już mi się powiększ... Ten, odblokowało. Co to jest?
Co?
Ej, tato, zobacz, ja już tutaj odblokowałam, daleko już jestem, popatrz się.
Co?
Jakieś, zobacz, tutaj jakieś też też takie odblokowano. Dobra, jeszcze tutaj zbieram podczas.
Mm.
Jakieś nowe coś tu jest. Co to jest? O! O, mam diamenty! Mam diamenty, widzowie, zobaczcie.
Tak, ja zbieram czekaj.
No tak. Oj! Znowu mi się odblokowało! Tato, ej, bo, bo znowu mi się odblokowało, znowu mi się odblokowało, patrz.
No i popatrz, masz tyle ten, no.
Popatrzcie się lepiej.
O, bo ty masz dużo tych petów.
No bo chyba mam lepsze pety, ja tego może tak się nie wiem, chyba jakoś tak myślę.
Pewnie tak.
O, skrzynka jakaś, czekajcie. Dawaj, zniszczę ją, zniszczę ją. Wow, jej. Widzowie, zobaczcie, ale zniszczyłam skrzynię taką wielką, właśnie taką, no.
To gdzie ty?
A, nie mogę. Czekajcie, naleję wody, zaraz, czekajcie, muszę iść z tego, bo mi tutaj... Chwileczkę, widzowie, bo muszę się napić chwilkę, zaraz, zaraz wrócę już. Tylko, na, tylko napiję się, bo od tego gada, o tej gadania mi się aż zachciało pić.
O, ja <laughs>
No, co się śmiejesz, no, po prostu tak, bo...
Ale... Chodź, muszę iść. To strzałkę muszę iść. Strzałka mi gdzieś tu jest.
Mm.
O, tam muszę iść.
Dobra. Już tylko odłożę wodę i, go, i już wracamy. Dobra, jestem. Napijam się wodę, bo mi się chciało pić, słuchajcie widzowie, no. I słuchajcie widzowie, muszę jeszcze wam coś jedną rzecz powiedzieć, jeszcze muszę wam coś powiedzieć. Ale właśnie tyle ludzi mnie subskrybuje, że jakiś szok. Już prawie mam chyba siedem, chyba siedemset subskrypcji, już chyba prawie mam i w ogóle.
Tak.
Już mam, ja mam chyba y, y, siedemset subskrypcji w ogóle, już chyba zbliżam się do tego, bo mnie czasem ludzie, y, widzowie mogą mnie subskrybować, niektórzy właśnie i w ogóle.
To ładnie.
Mam jakichś subskrybentów nowych i w ogóle, także dziękuję wam za to, dziękuję za tyle subskrypcji widzowie.
Oho.
No i w ogóle. Ale proszę, zostawiajcie mi subskrypcję, żebym zdobyła na przykład siedemset albo dużo zdobnęła, proszę.
Było.
Jeżeli podobają ci się, jeżeli wam się podobają moje filmy, to możecie zostawić łapkę w górkę i subskrypcję, no. Dobra. Zbieramy monety. Jeszcze tutaj mamy kawałek.
Oj.
Aj, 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 coś mi się tu włączyło niechcący. A, czekajcie widzowie, co to jest tam? Zaraz wrócę. Co to jest, widzowie? Co to jest? Zaraz sprawdzę. Oj, gdzieś się steleportowałam. Gdzie ja jestem? Co to jest?
No to pięknie.
Jezus, patrz! Tato, widziałaś to? Ej, spójrz!
<laughs>
Patrz! Jak nadepnę tylko w tą płytkę, to patrz, jakoś muszę dotrzeć tam.
A, no to musisz tak, żeby te.
Bo to wybucha, patrz!
A, widzisz?
Aaaa!
Musisz pójść na zielonych samych. O, widzisz?
A tak jak gracz to robi.
No. O. A!
Aj, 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 aj.
Idź przodem, idź do przodu. O, no. O, widzisz, jeszcze.
O. <laughs> Niektórzy...
O, do przodu, do przodu.
No. Dobrze.
Prawo, o. I do przodu. O.
Ajaj!
<laughs> Od początku.
Znowu na początek.
Dawaj,
Ajaj, muszę uważać na te czerwone płytki, widzowie.
no, dawaj, dawaj.
Wi-
Żeby szybciej tam doszło niż ten.
e, dobra. E, dobra. Widzowie, muszę uważać na te czerwone płytki, bo jak nadepnę, się pojawi czerwony kolor, to bomba się tam właśnie pojawi.
No. O, no dawaj.
O, dobra, to idę tam, gdzie gracz.
Do, do, zaraz się wysadzi. Do, do.
Żeby nie wysadziło się.
O!
Aj!
No, idź, idź, idź do przodu.
Dobra. Oj, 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 oj. A nie! <laughs> O nie! To jest ciężko, widzowie.
No dawaj, dawaj szybko. O, ty też się wysadził.
Widzowie, to, to jest troszkę ciężko to przejść właśnie, tylko muszę uważać na czerwone.
No idź. No. No idź, idź szybko, może zdążysz. Może będziesz lepiej od niego.
Muszę tutaj.
No.
Okej.
No.
Oj, oj, o, dobra.
No, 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 nie, no. O, dawaj, jeszcze.
Idę tam, idę za nim, idę za nim.
No. No nie, uda mu się. O nie, nie, o.
A ja! Jak to się stało? Widziałaś ty? A nie!
O, widzisz.
Czekajcie.
No.
Ej, no nowa, no bez jaj.
No, no tak, no bo wiesz, no on zrobił, teraz musisz ty robić.
Czekajcie.
No.
Yy.
<laughs>
Muszę, widzowie, co ja mam zrobić? Muszę jakoś to przejść, żeby nie...
No ale to jak i tak, jak będzie na czerwone ten, to i tak się wysadzi w górę. No, dawaj.
No. Muszę tutaj, poczekaj, muszę podskakiwać, żeby nie, nie zdobyła czerwone te. Widzowie, tutaj się skupię.
O. O.
Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Ciężko to jest, widzę, przejść.
O.
Aj!
O.
<laughs> Kolejny raz!
Dawaj, dawaj, dawaj.
To jest na serio ciężko przejść.
No.
A to? O, też.
Okej.
Oj, oj. Dobrze. A nie! Znowu! Widzowie! Widzowie, widzowie, co ja mam teraz zrobić? Jak mam to przejść? To jest ciężko przejść, to jest troszkę nie...
No, no to musisz celować. To jest jak saper. To jest gra jak saper. Saper.
Tylko...
Tylko raz się mylisz.
Ale ja skąd mogę to wiedzieć, że tam jest, nie znajduje się czerwona płytka z, bom z bombą i w ogóle?
No to... No, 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 no nie wiesz, no musisz ten. Na chybił traf. No. To nic ci nie da.
Aj! Znowu, znowu!
Nic ci nie da skakanie. No musisz iść tylko. Szybko.
A czy to jest na czas, czy nie?
Nie.
Uwaga na te czerwone, żeby znowu mi nie wysadziło.
No.
A, pff, o Jezu, znowu kolejny raz. Co to ma być? Czekaj. Czekajcie, no. Teraz rób tam swoje, bo ja chcę...
No ja robię, no.
Jezus Maria, no.
Nic ci nie da skakania, musisz iść po prostu. Iść tylko. Idź jak najszybciej.
No poczekaj, jak mam najszybciej iść, skoro właśnie jak nie mogę... No widzisz, no. Teraz proszę na razie nie mów, bo nie mogę wtedy, słuchajcie, tego przejść, no. Bo ciągle znajdują mi się tylko te czerwone płytki.
<laughs>
Ale czekajcie, bo tutaj mi coś utknęło, ale muszę jakoś inną stronę iść. Bo ja nie mogę w to nadepnąć znowu. O. Okej. O Jezus, znowu, znowu to samo. Boże, ciężko to przejść. Poczekajcie, może...
Oj, oj, dobrze, że nie dostanęłam w to. Uwaga na te płytki.
No, do przodu idę. Nie chwytkę, do przodu, nie w tą stronę. Tam idzie do przodu. No, po co skręcasz?
A tatosiu, no.
No, do przodu.
Tatoś...
No.
Widzowie, czekajcie, no bo...
No, próbuj, próbuj.
Ja chcę to przejść właśnie i... A Bollo siedemdziesiąt dziewięć ciągle mi gada, że ciągle czasem mogę <laughs> przegrywać.
<laughs> Ale...
No na serio, no. Okej.
O.
Uda mi się? Jest! Jest! Udało się w końcu!
Super, o, nagrody jednak.
No w końcu, Boże święty. Troszkę ciężkie to było, ale dobra, jest. Odnowi się dopiero za... no. Za dwie godziny jakoś tak, no. Dobra, zbieramy. Oj! Znowu mi się odblokowało. Ej, Bollo! Bollo siedemdziesiąt dziewięć, zobacz, co się mi znowu stało.
No.
Samo mi się to odblokowuje.
No, no tak, no jak masz dużo pieniędzy, to to. No.
Czekajcie, bo coś mogę kupić za diamenty, widzowie, czekajcie, zaraz będę zbierać, tylko coś tutaj mogę nieraz kupić. Jakieś diamenty. O. O, Bollo, już tutaj jesteś?
No ja.
<laughs> Ale szybko to zeszło.
No, ja.
A to co to jest? Muszę pozbierać monety do tego słoika, popatrzcie się, uwaga. Patrzcie, co się stało. Wow, i jakie woreczki, idę zbierać to.
No.
Nie znikaj, nie znikaj, dobrze.
Idę po.
Serio? Bollo siedemdziesiąt dziewięć, to tak ci szybko to zeszło. Dopiero co, za, dopiero co byłeś początkujący, a ty już, a ty już przeszłeś dalej.
A? Hehehe. No, ja.
Dopiero co pierwszy raz, słuchajcie, Bollo już pierwszy raz w to gra, już przeszedł do tej ery, do tej, a, do tej ery właśnie.
Ja. A tak to jest, to jest,
Oj, oj! A co to było? Czekajcie, coś mi się znowu tam zrobiło, czekajcie, zaraz, to coś jakieś znowu tam trząsy miało. Znowu mi się coś odblokowało. Albo czekajcie.
No.
O, skrzynia z diamentami, super.
Czemu nie, ja się nie mogę teleportować, ja nie wiem. O, mamy diamenty. Bollo siedemdziesiąt dziewięć, dawaj. O, tak wygląda. Nie uciekaj! Bo chcę pokazać wam. O. <laughs> Haha, ale jeździ na... On ciągle jeździ na desce. Haha, tylko hehehe.
Się gra, się gra na desce, się jeździ i się zbiera pieniądze.
No co powiesz? No. No.
Pieniądze się zbiera. I już mam milion. Jadę. Jeszcze nowe jedzenie.
To ile mi się kasy zbiera? Czekajcie. Tutaj. O, czekajcie, co to jakieś tutaj flaga jest? Nie wiem, ja te, ty też to masz. Czekajcie, sprawdzę. Nie, nie da się. Co to jest? Nie da się chyba. E, Bollo! Już chyba dwadzieścia dwa minuty tego, tego. Ej, Bollo, Bollo, stop, stop, stop! Chodź już tutaj do mnie, chodź do mnie, do, chodź do mnie. Dobra, czekajcie, chodźmy już tam do domu, e, chodźmy już tam, e, tam gdzie ja jadę. Chodź ze mną, już śledź mnie, dobra, no. Śledzimy mnie. No jedziesz? Bollo! No tu, tu. <laughs> Tutaj. Chodź, już wracamy tam na razie z powrotem. Na razie. No, jedziesz?
Jadę, jadę.
Tam gdzie jajka, o.
A nie, tylko się...
Dobra. Bollo, chodź tutaj do mnie.
No.
Na razie zejdź z tej deski. Na razie zejdź. O, dobra.
No.
E, dobra, będziemy już chyba kończyć już, będę już chyba kończyć nagrywać. E, dobra, widzowie. E, już chyba będziemy kończyć nagrywać, także jeżeli ci się ten, ta gra podobała i Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć i jeżeli ci się ten film podobał z Bollo siedemdziesiąt dziewięć, to zostawcie łapkę w górkę oraz subskrypcję.
<laughs>
E, my już się żegnamy i w ogóle.
A i pozdrawiamy i do następnego razu.
I, po, i, po, i pozdrawiamy właśnie i powiedz coś.
Tak, do następnego razu.
A co sądzisz o tej grze jeszcze na koniec powiesz?
No, bardzo ciekawa była ta gra i bardzo mi się podobała. No i musimy zagrać ten no, nowy odcinek nagramy.
Jak co? No ale zobaczymy właśnie, dobra. E, Bollo, chodź tutaj, jeszcze nie uciekamy, nie uciekamy, nie uciekamy. Do przego-, na razie stoimy. Także jeszcze raz wam dziękuję za tyle subskrypcji i, i się już żegnamy. Także trzymajcie się, na razie.
No, pa pa, do zobaczenia.